Witam was, jestem Gonzo23 i kręcę z moim kolegą. O kurczę, jakieś teamy. No.
Ja się nazywam Matimo Full.
No, ma team full. Jesteśmy na jakiejś wyspie, świat mi się nie zgenerował i chuj. Co ja mogę zrobić? Nie widać tutaj jakąś małą wysepkę koło mnie. Jestem na jakimś morzu. Co mogę powiedzieć?
Ja nie jestem teraz jeszcze na serwie, ale ja później
Widzowie, tak naprawdę to jeszcze będziemy kręcić jedną serię, w którym ja i Mati będziemy razem i będziemy kręcić przygody nasze.
No, będziemy kręcić odcinki, nie wiem, kiedy będą wychodzić, ale chyba nie wiem.
No, on nie będzie nagrywał, on będzie jedynie mógł nagrywać, jak mnie nie będzie. Znaczy nie będzie już za kilka godzin. To się już jeszcze użytkownicy się mogą ze mną kontaktować.
Ej, jesteś teraz na serwie?
Co?
Jesteś teraz na serwie?
Nie, ja na singi kręcę. Dobra. Widzę, że owieczkę. Jak widzicie, ja mam spolszczenie, że tu mi piasek i to reszta pisze, widzicie. Później jeszcze zrobię poradnik, jak to wgrać, ale na razie sprawy idą swoim rytmem. Dawaj miecho. Poczekajcie. Normalny wstawię. I owieczkę zrobię. Ło, jaka fajna jaskinka. Ej, gdzie uciekać od? Nie mogę trafić. Mam troszeczkę lagi, ale się nie martwcie.
Ty jesteś na single czy na multi?
Na single. Już wiem, gdzie się rozbuduję. Zrobię jeszcze taki fajny most i dużo innych. W późniejszym etapie gry wezmę sobie Too Many Items, bo będę budował tyle projektów, będę musiał tak chodzić do jaskiń, żeby mi się to wszystko poplątać i
Ej, jak się robi ten tumaniten? Ja nie umiem jakoś.
<laughs> też nie martw się. I my tak samo. Jaka dziura!
Jaka? Duża?
No. Się boję, że tam są potworki. No nie ma. Łado.
Ej, masz ograniczenie do 15 minut?
Nie, ja mam do 30 sekund. Znaczy, no, ograniczenie tak mam, ale fraps mam.
Nie było tego ograniczenia.
No, my będziemy kręcić bardzo dużo, więc się nie przejmujcie.
Nawet
Postaramy się, żebyś potem jak nie będziemy mieli tego ograniczenia, to się postaramy kręcić nawet 30 minut. Jeśli będzie.
my będziemy się odrywać od swoich takich rzeczy w filmie.
Tylko fajna jaskina osiedlenia od razu. Więc ja będę postępował trochę jak w dzienniku survivalu, więc się nie bójcie. Jak to się... Warsztat. Crafting table tak naprawdę się nazywa warsztat. To jest warsztat. Crafting table, naprawdę.
Ja mam taki tekstur pack, że crafting table wygląda jak warsztat, bo ma na górze piłę, siekierę.
No i tak on tak wygląda. Mój kolega jak chodzi zawsze w Minecrafcie, on nie gra już na singlu, bo zawsze jak chodzi po singlu, to zanim znajdzie dobre miejsce do osiedlenia, to już ma 100%. Mega na swoim.
Ja wam coś powiem. Ja zawsze, jak ja coś robię w Minecrafcie, to ja zawsze buduję obok respawnu.
A ja nigdy. Ja szukam dobrego miejsca zawsze do osiedlenia.
A mi się generują dobre miejsca.
Tak też to. Ładna jaskinka.
Dzisiaj jest.
Na razie na zamieszkanie powinna wystarczyć. Nie martwcie się, jeśli czegoś nie zrozumiecie. Ja tu wszystko podam w opisie. Jeśli nie oglądaliście jednego z moich poradników.
Jak się nam uda, to może zaprosimy JJ Jokera do naszej serii.
W ogóle może mi się uda ściągnąć CTSG. Może jakoś tak za miesiąc będę kręcił CTSG, bo mój kolega ma kolegę, który zna
Ale na Kanciastej Dolinie?
co?
Na Kanciastej Dolinie, czy weźmiemy na naszego serwa?
Może na kręciastej będziemy kręcić. Będziemy specjalnie.
Nie, bo na Kanciasta jest na oryginalnego Minecrafta albo na konto premium.
Aha.
Bo CTSG był na naszym serwie, takim naszego serwie, był i nie dało się, bo CTSG pisał, że nie może.
Jak widzicie, mój domek jest skończony. Jeszcze muszę szybko wyrobić.
Dzisiaj towarzysze, ja lubię towarzyszy odcinka.
Tutaj sobie skrzynkę zrobię jeszcze.
Witam.
<laughs> Jestem Gnomek.pl.
To było niezłe.
Ja zawsze sobie coś takiego powtarzam. Witam was, jestem JJ Joker i witam was w kolejnym odcinku przygód Minecraft.
No to było niezłe. Ja to lubię.
No.
Ja lubię w ogóle JJ-a.
No, JJ jest fajny. Jak się uda, to może CTSG, jak go poznamy już, to może nawiążemy.
Zna tego, zna JJ.
No. To może się nawiązać kontakt z J.
Ale JJ Joker jest teraz w Anglii, Gnomek.pl teraz jest w Niemcach. A CTSG...
Gdzie JJ jest w Anglii? W Szwecji był. I teraz przyjechał niedawno.
A Gnomek.pl dopiero jechał do tego.
Do Niemiec? Niedawno? To JJ też niedawno wracał ze Szwecji.
Wtedy to było parę dni temu, bo chyba przedwczoraj on jechał, bo wtedy JJ Joker był na takim serwie i było tak, że on rozmawiał właśnie z Gnomkiem.pl, bo on jechał.
Dobra. Domek skończony. To chyba na razie tyle w tym odcinku, bo ja nie mogę nic więcej zaoferować. Myślę, że się dobrze bawiliście. Może to będzie fajna seria, nie wiem. Jak myślisz, Mati?
No, ja sądzę, że będzie fajna ta twoja seria.
Bo to przecież moja seria.
No.
Oto do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy Minecraft.